Kochani bracia i siostry w Panu, parafrazując króla Salomona, mędrca, mogę powiedzieć, wszystkiemu się koniec przybliża i pewne etapy w życiu również mają swoje zakończenie. To nie jest, nie powiedziałbym, nie jest to czas, że ktoś odchodzi, ktoś przestaje pracować, ktoś się czymś zajmuje innym, ale to jest czas, w którym musimy powiedzieć pewnym rzeczom, to już będzie dosyć. Albo Pan Bóg powie komuś, mój sługo, to już dosyć. To nie jest epoka, to nie są czasy kogoś, ale powiem, że jest to etap w życiu. sześćdziesiąt lat temu zaczął się ten etap w moim życiu i trwał do ostatnich dni, nadal jeszcze trwa. I było moim przywilejem służyć jako współsługa. Było moją radością spotykać was na zgromadzeniach, czy zjazdach, czy kongresach. Było moim zaszczytem być wliczonym w rzeszę sług Bożych. I bardzo sobie to cenię. Jak równy z równymi. Nie wyższy, nie niższy, ale ten sam, taki sam. Ja jestem jeden z tych, których powołał Bóg, aby Mu służyli. I tę służbę starałem się czynić jak najwierniej, również i tu w Australii, wśród naszych braci i sióstr. I było to moim zadaniem, radością, a takim przywódcą duchowym, który prowadził mnie, był kierownik młodzieży z Wydziału Transeuropejskiego, pastor Paul Sundquist, Szwed z pochodzenia, który kilka razy miał przywilej przyjechać do Polski i który powiedział mi kiedyś tak: Jan, nie stawiaj siebie nigdy na pierwszym miejscu. Pozwól działać innym ludziom, a podziękowanie otrzymasz, gdy przyjdzie Pan.
I to była zachęta na całe moje życie. Dlatego, że współpracując z ludźmi cieszyłem się, że mogę być z nimi, ale też uważałem i starałem się, aby nie narzucać im niczego, aby byli wolni w Chrystusie, mogli głosić i działać. Miałem wspaniałych współpracowników, począwszy od pastora Kuberka, który tragicznie zginął, począwszy od tych, którzy w Warszawie pomagali mi stawiać pierwsze kroki w zarządzie, tych, którzy ułatwiali mi życie, a może czasem i utrudniali, ale to było z korzyścią, bo się uczyłem. Dzisiaj są to wspomnienia, ale też i rząd dusz, że tak powiem, tych ludzi, którzy uczynili tak wiele w moim życiu, dla których ja byłem kierownikiem, ale oni byli moimi braćmi i siostrami. Jestem ogromnie wdzięczny braciom z zarządu w Warszawie, którzy nie szczędzili mi słów zachęty. Nie zawsze mogłem się wywiązać z tego. Jestem ogromnie wdzięczny braciom tu w Australii, którzy pomogli mi mimo trudności stanąć na nogi i dalej kierować dziełem, które nazywało się Polonia i nazywa się nadal. To jest wielkie słowo, bo mówi o ziemskiej ojczyźnie. Ale my mamy tą Polonię w sercach i tak jak słucham sprawozdań, to jest to coś, co jest piękne. Każdy z braci, każda z sióstr starają się, aby, aby przybliżyć w języku polskim znajomość Pisma Świętego i poselstwo, które Kościół Adwentystów reprezentuje. Nie zaniedbajmy tego. Niech to będzie tym, co będzie płonęło w naszych sercach. Brat Paweł Ustupski ma wszelkie możliwości, aby kontynuować dzieło, które było zaczęte prawie sześćdziesiąt lat temu.
Kontynuować dzieło, które w Australii przyniosło owoce w postaci wielu dusz do Królestwa Bożego. Brat Roman Chalupka, brat Jan Polok, brat Jan Krysta, oczywiście Paweł Ustupski, brat Paweł Cieślar. Nie sposób wszystkich wyliczyć za jednym tchem, nie, nie napisałem sobie tego, ale ci wszyscy bracia i siostry starali się jak mogli, aby Słowo Boże było tu głoszone. I niech będzie nadal głoszone tak długo, jak znajdą się ci, którzy w naszym pięknym języku będą chcieli to poselstwo wysłuchać. Niech Bóg błogosławi was wszystkich, szczególnie kierownictwo Polonii, tak długo, jak tylko będzie to możliwe. Prosimy o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Panie i Boże i Stworzycielu nasz, Zbawco nasz, my w swoich prostych słowach staramy się zrozumieć, jak wielka jest Twoja opatrzność. Że Ty patrzysz na tych, którzy chodzili Twoją drogą, odeszli, a dzisiaj wracają. Ty patrzysz na tych, którzy po raz pierwszy spotykają się ze Słowem Twoim. Patrzysz na młodych i starszych, na mężczyzn, na niewiasty, na dzieci. Daj nam tę radość, abyśmy widzieli owoc pracy naszej do Królestwa Twojego, ale wierzymy, że spotkamy tam tych, których się nie spodziewaliśmy. I będzie to ogromne zdziwienie. Dzisiaj prosimy Cię o błogosławieństwo dla tych niewielkich sił, jakimi włada w tej chwili Polonia, ale by mogli na tym stanowisku do końca głosić poselstwo Twoje, żeby nie ustawali, żeby wiara ich nie malała, ale żeby się wzmacniała, żeby mogli wbrew wszelkim złym przewidywaniom uczynić Słowo Twoje jasną pochodnią ich życia. Błogosław tych starszych członków zboru, których mamy w Polonii. Oni odchodzą. To są ludzie, którzy przeżyli wiele rozmaitych doświadczeń, ale tak jak apostoł Paweł, wiarę zachowali. I odłożona jest im korona sprawiedliwości. Błogosław im. Błogosław młodzieży, która idzie nowymi drogami, ale ciągle jest z Tobą. Błogosław dzieci, które szukają czegoś nowego i chcą to znaleźć. Daj nam siły i mądrości, abyśmy umieli znaleźć drogę do ich serc.
Błogosław pastora Ostowskiego, który ma obowiązek w tej chwili i przywilej, aby być sługą Twoim kierującym w Polonii. I o to modlę się gorąco i proszę w imieniu Pana Jezusa. Amen.